Stare pomieszczenie na korki. Stary kredens. Często właśnie były. Jezu, jest tak wszystko zamarznięte, że po prostu do, do skóry się lepi. O rany, ło. Tak jak widzicie, śniegu, mówiąc szczerze, nasypało, jak nie wiem. No i cóż, moi kochani, ja chcę was powitać na kolejnym urbexie. Zasypało, ogólnie jak nie wiem. No i cóż, tak jak widzicie, za mną jest całkowite pustkowie i na tym pustkowiu znajduje się pewne opuszczone gospodarstwo, które sobie zaraz zwiedzimy. Tak jak widzicie, hen hen, nie ma nawet jednego domu. Może ja wam też pokażę tam na Google Mapy, jak to wygląda. To jest całkowite pustkowie wśród pól. Takie gospodarstwo sobie stoi. No ale cóż, a i chcę wam pokazać, nie wiem, czy to będzie widać na tej kamerze, ale zmierzymy sobie, ile napadało tutaj na samym polu śniegu. No, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Nie wiem, czy to... O, może trochę się przybliżę. trzynaście centymetrów na polu. Wiem, że jeszcze może to jest nic. Jest ogólnie minus piętnaście stopni. Po prostu ma, palce to mi odmarzają, ale trudno. Dobra, nie ma co przedłużać. Atakujemy i zwiedzamy. Będziemy zaczynać. Jestem w takim pierwszym pomieszczeniu. Tu ogólnie nic ciekawego nie ma, ale będę wam chciał pokazać. Matko, masakra. Tu jest takie drugie pomieszczenie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Ogólnie Jest minus piętnaście stopni. Nie wiem jak, na jak długo starczy mi, żeby ponagrywać wam. Ale spróbujemy. To jest jakaś taka stara obórka. Zajrzymy. Ała. Tak to wygląda. Oczywiście podświecę trochę światłem. Są tu jakieś stare sprzęty. Jakaś stara szafa. I takie stare, klimatyczne oświetlenie. Została tu jeszcze słoma po najprawdopodobniej świnkach. Ale cóż, tu nic za bardzo ciekawego nie ma. Ale naszym głównym obiektem jest właśnie ten dom. Zaraz sobie do niego przejdziemy. Czekajcie, ja się tu zaklinowałem trochę. Już idziemy. Tego stary, może ja pójdę swoimi śladami. To są moje ślady. To ogólnie gospodarstwo jest na praktycznie całkowitym pustkowiu. Szybko muszę je zwiedzić, bo naprawdę jest mega zimno. Tak się ono prezentuje. Tutaj jest jakieś zejście do piwnicy. A, dobra. To może najpierw zejdziemy do piwnicy. Jak się to zejście prezentuje. Za bardzo. Chyba piwnice są ogołocone całkowicie. Tak jak widzicie. Może zapalę trochę światła. Żeby... Dobra, tu nic nie ma ciekawego. O, piwnice są wyko- wykonane z takiego dość ciekawego kamienia wapiennego. No, zawsze mi się podobały takie mury piwniczne. Oczywiście jakieś tajemnicze hier- hieroglify, jak w każdym tego typu budynku. Tu nic nie ma. Ktoś ładnie posprzątał. Jedyne co się zachowało to taki przełącznik i chyba pasta, która, która przymarzła. <laughs> Pasta do Helios, pasta do butów Helios. Taki artefakt się tu ostał. Dobra, ale pójdziemy dalej. Zobaczymy górę. Na szczęście schody są betonowe. Nie powinno być większego problemu. No tak samo niestety nie ma okien. Jest jakaś taka lina. O, dobra. O kurde. Klamka jest tak zamarznięta, że mi się, że mi się do skóry przymarzła.
Stare pomieszczenie na korki. Stary kredens. Często właśnie były. Jezu, jest tak wszystko zamarznięte, że po prostu do, do skóry się lepi. A tu jest jakiś pokoik, nie wiem, czy to będzie widać, ale z okna i stara kanapa. Ogólnie na takim pustkowie ludzie mieszkali. Tam daleko majaczą jakieś domy, ale to naprawdę daleko. Kanapa została. Patrzymy sobie dalej. Ogólnie ja, ja będę to, tego skórą dotykał. Halo, halo? Czy jest tu ktoś? Niestety. Najprawdopodobniej podłoga się podniosła i się nie będzie dało wejść. Ale może tu wejdziemy. Tu już wejdziemy. Podłoga jest z desek. Widać. A tu zostały takie jakieś stare artefakty po byłych właścicielach. Maksymilian Kolbe. A tu takie stare świeczniki. Też się została stara kanapa. Jezu. A tutaj ogólnie nie wiem, czy to będzie widać. Jest wytrzaskane okno, a po środku tego okna leży telewizor. A tutaj jakiś ciekawy artefakt, który zaraz obadamy. Tutaj jakieś artefakty zostały po byłych właścicielach. Niestety pusty. Aryca, aryca. Nie wiem, co to było, możecie mi napisać w komentarzach. Aryca. Najprawdopodobniej może jakiś aparat fotograficzny, choć nigdy o takim nie słyszałem. Jakieś stare pudełka od herbaty. No i cóż, zawsze mnie takie miejsca, można powiedzieć, taki sentyment, że kiedyś ktoś tu mieszkał, gromadził te wszystkie rzeczy, przez całe swoje życie zarabiał na nie. No i niestety, no i przychodzi pewien dzień, w którym trzeba odejść i no niestety wszystko po nas zostaje. To jest właśnie najstraszniejsze w tym wszystkim, że przez całe życie gromadzimy, a potem niestety wszystko zostaje na tym świecie, my idziemy gdzie indziej. No ale cóż, nic się na to nie poradzi, no ale dobrze. Idźmy i zwiedzajmy dalej, bo naprawdę dość zacnie się prezentuje ten obiekt.
I tutaj został taki jeszcze żyrandol po właścicielach. Dobrze, jeszcze jest, mówiąc szczerze, jedno piętro. Nie wiem, czy tutaj będzie odczuwalne. Taki sznur. Najprawdopodobniej była tu kiedyś jakaś łazienka. Nie, może nie łazienka, bo podłoga jest z drewna. Nie wiem, co to. Może kuchnia. Tutaj nie wiem, czy będzie widać na kamerze, ale pruszy tak fajnie śnieg. Nadaje to tej eksploracji takiej, takiego niepowtarzalnego klimatu. Jeszcze wejście do, na górę. Zobaczymy, co nam jeszcze skrywa góra budynku. Tutaj to już masakrycznie zasypało śniegiem. Jezu, jak to wszystko chodzi pode mną. No i cóż, tak jak to bywa. A jeszcze jest strych taki mały. Może się też uda wejść. Zawsze strychy są najciekawsze. Jak widzicie, całkowite odludzie. Nie ma nic. Tu też nic ciekawego niestety nie ma. Tylko jakieś stare okna. Dobra, idziemy szybko jeszcze. A tutaj, jak widzicie, jest słoma. Mam nadzieję, że pod tą słomą jest jeszcze grunt. A tutaj ktoś sobie zrobił jakieś legowisko tajemnicze. No, na szczęście strop jest z, z cegieł, więc nie powinien się pode mną zawalić. Tak wygląda to z tej perspektywy. Dobra. Takie jest wejście na strych. Zaraz sobie zobaczymy, czy to jest przegniłe. Chyba nie. Jeszcze nie było pod daszkiem, więc powinno. Dobra, ja was trochę. Tak wygląda strych. Niestety gospodarstwo jest ogołocone ze wszystkiego prawie, że. Więc no niestety. Czekaj, nie, nie ta strona. Chciałem trochę bardziej podwiększyć światło, ale wszystko umiera na takim mrozie niemiłosiernym. Tak jest jeszcze cały, cały. Więc powinno się ostać to jeszcze długo. Ale schodzimy na dół.
No i cóż, moi kochani, to by było na tyle z tej eksploracji. No niestety zawsze jest takie, taka u mnie nostalgia, jak przychodzę do takich miejsc jak to, opuszczonych, wiedząc, że kiedyś ktoś tu mieszkał, cała rodzina najprawdopodobniej, i teraz już nie wiadomo, co się z tym, z tymi wszystkimi osobami dzieje. I dlatego, mówiąc szczerze, taka puenta na koniec, ja stawiam na filmy, bo filmy nam wydłużają y, żywotność nawet po śmierci, one zostają. Matko boska, ile śniegu mi się na to w butach mam. A niestety, a takie rzeczy materialne typu domy, jakieś, nie wiem, zbie- zbieranie tego luksusu, to wszystko zostaje, to potem najprawdopodobniej ktoś przejmie, ukradnie lub no nie wiem. Ale tak czy siak, no niestety, wszystko, wszystko po nas zostaje bezimienne, ale filmy zawsze zostaną imienne, więc taką puentą się pożegnajmy. Ja Wam dziękuję. Oczywiście udostępniajcie. Yy, możecie lajkować, jak Wam się podoba film. I, no i subskrybujcie kanał. Ja Wam dziękuję. Uciekam się rozgrzać, bo jest naprawdę mega zimno. Zaczyna znowu padać śmie- śnieg. Ja tutaj ponad kilometr przeszłem do tego miejsca, więc będę musiał wracać dość yy, polami. O, wszędzie wokół są pola. Więc na razie i do usłyszenia w kolejnym. Pa! W poprzednim odcinku. I tak idąc do obiektu, moi kochani, napotkałem na taką pradawną budowlę, w której kiedyś urzędował pradawny pies. I mam nadzieję, że jest to wszystko pradawne, bo jak nie będzie pradawne, to mam duży problem. Dobrze, idziemy dalej. Atakować.